Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z taką torbą z drobiazgami z miasta. Tutaj nie sugerujcie się tylko Primarkiem, po prostu przeszłam się miastem i trochę rzeczy jest z Primarka, trochę jest w ogóle z innych sklepów, więc mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. I na początku pokażę Wam takie żelki Haribo, hipcie, takie hipopotamki i powiem Wam, że to są najlepsze żelki Haribo, jakiekolwiek jadłam. I powiem Wam, że one są naprawdę dobre. Jest bardzo dużo tego jogurtu białego i gdzieniegdzie są tutaj jeszcze takie wylane sokiem owocowym, ale one są naprawdę dobre. I takie opakowanie 175-gramowe kosztuje funta i one są naprawdę bardzo dobre, także jeżeli będziecie gdzieś je widzieli, to polecam. Kolejna rzecz to słuchawki. Jak widzicie z Primarka, z przeceny z 4 funtów na 2. Te, które mam, już zaczynają mi szwankować, więc stwierdziłam, że muszę kupić sobie nowe. No fajne, bo różowe, no i mają te gumeczki i w ogóle bardzo ładnie wyglądają, więc mam nadzieję, że się fajnie sprawdzą. Jak widzicie, jeszcze ich nie otwierałam. No ale promocja na słuchawki w Primarku jest, więc możecie śmiało sobie tam wejść i zobaczyć, jeżeli macie Primarka koło siebie. Tutaj mam zeszyt i jak widzicie jest on z Disneya, z przeceny z 2,50 na funta i jest to zeszyt z Primarka. Taki zwykły w linie, nic specjalnego, ale stwierdziłam, że taki zeszyt lepiej w domu mieć. Czy właśnie coś zapisać, jakieś przepisy, czy nieraz właśnie mój lekarz wymaga jakichś tam notatek, no to lepiej taki zeszyt mieć. No i przede wszystkim bardzo ładna grafika, twarda oprawa, więc spodobał mi się od razu. I w ogóle w Primarku jest teraz dużo rzeczy na wyprzedaży z myszki Miki, takich typowo rzeczy do szkoły, więc no stwierdziłam, że biorę ten zeszyt. Tutaj mi wyleciała guma, ale to jeszcze do tego wrócimy. Tutaj mam świeczki, raczej takie podgrzewacze z funta na 50 pensów, różowa peonia, taki wiecie, kwiat peonii, róży, jabłka. Bardzo ładny zapach, różowe. Teraz jest za ciepło na te podgrzewacze, ale ja sobie je użyję w rejonach jesieni albo jak będzie po prostu bardzo, bardzo chłodno. Wiecie, no zawsze się używa te podgrzewacze, a jak jest przecena, no to warto wziąć. I jak widzicie 50 pensów i mamy tutaj 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24 podgrzewacze. Tak się prezentują. Tutaj mam witaminkę B12, ale taką w postaci do ssania, bardziej taka, wiecie, do żucia. Nie wiem, czy Wam uda mi się tu pokazać.
Tak, tak to właśnie wygląda i ona jest do ssania. Ja witaminkę B12 stosuję już od dłuższego czasu. Bardzo fajnie mi się sprawdza. Opakowanie 60 tabletek kosztuje 2 funty. Wcześniej była typowa właśnie do połykania, teraz właśnie wprowadzili taką do ssania, więc też w sumie może być, mi nie przeszkadza. Tutaj mam coś na przekąskę, to już jest z Aldiego i opakowanie takie egzotyczne kosztuje 39 pensów, czyli w granicach złoty 20, złoty 30. Mamy tutaj 25 gramów, no i mamy tutaj kokos, nie wiem, co tutaj dokładnie jest, papaja, kokos i tyle. Mango, no tak się prezentuje. To są wszystko suszone rzeczy, ale na przekąskę czy do jogurtu bardzo fajnie się sprawdza, więc takie coś. Tutaj mamy Mentosy i jest to jakaś nowa edycja Berry Mix, czyli typowo takie, wiecie, owoce leśne. Mamy tutaj malinę, czarną porzeczkę, wiśnie. Bardzo fajne, mam nadzieję, że smakuje jeszcze lepiej. No i taki mentosik kosztował mnie 30 pensów, więc tanio. Tutaj mam szampon i powiem Wam, że ten szampon 100 ml kosztował 29 pensów i on jest do ochrony koloru włosów farbowanych. Ja dawno farbowałam włosy, ale jak za tą cenę, no to warto taki szampon wziąć. Tym bardziej, że ta firma jest naprawdę dobra. No i ja kiedyś ją miałam i naprawdę byłam z tego zadowolona. No za 29 pensów to jest w granicach złoty 50, 100 ml szamponu, no to śmiało mi to starczy tutaj na jakieś 3 razy, więc może być. I były tylko takie i były za 89 pensów do włosów normalnych. Tutaj mam z przeceny krem do rąk, bardzo malutki, zobaczcie. I tutaj jest 15 ml, krem z Neutrogeny, z funta 40 na 50 pensów, więc bardzo się opłaca. Fajnie, że jest taki malutki, do każdej kieszeni, torebki wejdzie i można fajnie właśnie nawilżać sobie dłonie, także no polecam. Nie wiem, czy jest jeszcze w Primarku, w każdym razie no jak kupowałam, no to troszeczkę ich tam leżało. I ostatnie rzeczy, które tutaj w tej torbie mam, to są, jak Wam wspominałam, gumy. I każda z nich jest inna. Zobaczcie, tutaj mamy taką gumę, piłkę do tenisa. Tutaj mamy gumę taką z jednorożcem i ona podobno strzelająca jest, więc zobaczymy. Tutaj jest kolejna truskawkowa guma balonowa, guma o smaku coli. Tutaj jest guma O smaku gumy balonowej i tutaj pisze, że to są jądra wielbłąda, ale no nie wiem. I tutaj kolejna taka burgerowa guma i pisze, że nawet ketchup z niej wychodzi i ogólnie jest mega dobra, więc myślałam o tym, żeby te gumy przetestować i wziąć je na osobny odcinek, ale to dajcie mi znać, czy bylibyście zainteresowani takim odcinkiem, a jeżeli nie, no to je po prostu wszystkie zjem i sama sobie je przetestuję. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak widzicie, no jest troszeczkę tych rzeczy. Nie powiem Wam dokładnie, ile tutaj wydałam, bo tak wiecie, no tu weszłam do sklepu, gdzieś tam weszłam i tak co mi się spodobało, no to wzięłam. Ale liczę, że w granicach no 10 funtów, no tutaj jest. No mamy 3, 4, 5, 7, no tak w granicach 10 funtów. Przewaga jedzeniowa, świeczuszki. No bardzo mi się podoba ten zeszyt, jeszcze bardziej ten szampon. Te żelki Wam polecam. No i tutaj jeszcze jest ten zestaw słuchawkowy, więc też bardzo fajnie. Ja ze swojej strony dziękuję Wam za poświęcony czas. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!